Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Marta Banasiak, Zielarz Polska. Moi drodzy, prezenty świąteczne, jak zawsze, jak co roku, spędzają nam sen z powiek. Co kupić? Co kupić ludziom, którzy mają przesyt dóbr materialnych, gadżetów i wszelkiego innego niepotrzebnego badziewia? Tak to, moi drodzy, wygląda. Obdarowujemy się, kupujemy sobie prezenty do 50, do 100 zł, do 200 zł. Natomiast tak naprawdę większość ludzi wie o tym, że te prezenty są całkowicie nietrafione. Natomiast jest coś, co możemy dać swoim bliskim, co będzie miało niebagatelny wpływ na ich życie. Mianowicie jest to zdrowie. Jak możemy tej osobie dać zdrowie? Otóż, moi drodzy, poprzez programy przywracające zdrowie, jakie oferuje Zielarz Polska. Te programy to wizyta rozszerzona, filozofia jednej wizyty, plan premium oraz plan zdrowotnej transformacji. Przy czym plan zdrowotnej transformacji może być stosowany również u osób, które chcą po prostu się odmłodzić, odżyć i sprawić, żeby ich wiek biologiczny nie był absolutnie widoczny po ich ciele. I teraz, moi drodzy, ja nie mówię tutaj tylko o twarzy, ponieważ widzimy po osobach, które sobie twarz zoperowały, że ich ciało wygląda jak ciało starej babci. Tu chodzi o to, aby odnowić struktury całego organizmu od wewnątrz. Dzięki temu nasza twarz będzie wyglądała pięknie i promiennie, ale również wszystko to, co w naszym ciele, zacznie funkcjonować prawidłowo, a jeśli poprawi się stan naszych organów, to oczywiście poprawi się stan naszej skóry i całego naszego ciała. A więc tak, moi drodzy, jest to możliwe, możemy odmłodzić swoje ciało i ja to robię między innymi w planie zdrowotnej transformacji. Jest to doskonały prezent na święta dla kogoś, na kim nam zależy. Moi drodzy, zdrowie jest tym, co jest potrzebne nam wszystkim. Jest to jedyna inwestycja, która rzeczywiście ma sens. I teraz, moi drodzy, są oczywiście malkontenci, którzy uważają, że moje usługi są drogie, więc szanowni Państwo, ja Was odsyłam do lekarza. Proszę iść do lekarza i zobaczyć, co Wy z nim załatwicie za te pieniądze, na które Zielarz Polska wycenia programy przywracające zdrowie. Życzę Wam powodzenia w zdrowieniu, w przychodni Nie będę tego tłumaczyła, bo już kiedyś wrzucałam filmy na ten temat, a to nie o to chodzi. Moi drodzy, te usługi, te programy przywracające zdrowie, one są poniżej kosztów, poniżej tego, co wy dostajecie. A więc te kwoty, które płacicie, gdyby rzeczywiście cały program miał być wyceniony zgodnie z tym, co otrzymujecie, to one musiałyby być z 5-6 razy droższe. Natomiast chodzi o to, aby dać Wam coś, czego ja nie otrzymałam, kiedy poszukiwałam pomocy, kiedy poszukiwałam zdrowia, kiedy ja chciałam wyzdrowieć, kiedy ja cierpiałam na różne choroby i kiedy nikt nie mógł mi pomóc. To był okropny czas w moim życiu, ponieważ byłam jak ślepiec szukający informacji po omacku. Natomiast dzięki temu, że sama ułożyłam pierwszy program powrotu do zdrowia, taki dla siebie, sama skomponowałam mieszanki ziołowe, dzięki którym zaczęłam zdrowieć. Musiałam sama szukać tych informacji nie tylko w internecie, ale przede wszystkim również w książkach. A więc to nie było tak, że ja weszłam sobie na jedną stronę internetową i było bach, bach. Dostałam wszystko na tacy i już mogłam działać, żeby wyleczyć się z tych wszystkich dolegliwości i chorób, które miałam, w które de facto, moi drodzy, wpędzili mnie lekarze. Moi drodzy, ja poświęciłam kilka miesięcy, żeby zbierać informacje, po czym ułożyłam sobie plan działania. Będziecie mieli takie szczegółowe informacje na ten temat na moim blogu, ponieważ piszę blog posta. Natomiast po zastosowaniu tego pierwszego programu ja wyzdrowiałam, moi drodzy. Ja w ciągu tygodnia nie miałam już objawów astmy i alergii. Czułam się fenomenalnie, to było wspaniałe. I na tej podstawie zaczęłam to wszystko, ten program zaczęłam udoskonalać, tak aby móc pomagać Wam. I w zależności od tego, z jakimi dolegliwościami mamy do czynienia, jakie to są choroby i co takiego u Was się wydarzyło w organizmie, no to mamy różne poziomy programu przywracającego zdrowie. Stąd od najmniej zaawansowanej wizyty rozszerzonej przez bardziej zaawansowaną i rozszerzoną o wiedzę i opiekę w czasie trwania terapii filozofię jednej wizyty, poprzez plan premium, który zawiera wszystko, czego potrzebujecie do wykonania programu przywracającego zdrowie, aż do planu zdrowotnej transformacji, który jest bardzo szerokim programem i tutaj już mamy, moi drodzy, no takie naprawdę komplementarne podejście do zdrowia. Więc należałoby się zastanowić, każdy z Was powinien zastanowić się nad tym, ile dla Ciebie warte jest zdrowie. Bo te osoby, które narzekają na ceny, nie narzekają na ceny nowego iPhone'a, którego kupują sobie w sklepie, nie narzekają na ceny nowego telewizora, który sobie kupują w sklepie, nie widzą żadnego problemu w wyjechaniu na wakacje za kilka czy kilkanaście tysięcy. Natomiast jak mają zainwestować w siebie 400 zł, to już jest nagle problem. Dlaczego, moi drodzy? Idźcie do lekarza, idźcie i zobaczcie, co wy załatwicie z tym człowiekiem za 400 zł. Także, moi drodzy, wedle własnego uznania, wedle własnych potrzeb, wedle tego, co się wydarzyło w waszym organizmie, możecie wybrać sobie z wachlarza programów przywracających zdrowie u Zielarz Polska to, co będzie odpowiednie dla Was, albo to, co będzie odpowiednie dla osoby, którą chcecie obdarować. Bo te terapie są zawsze indywidualne. Więc, moi drodzy, jeśli Wy wykupicie dostęp do takiego programu przywracającego zdrowie, to ja później i tak będę przeprowadzała cały wywiad i wszystko, aby przygotować terapię indywidualnie pod kątem osoby, która będzie obdarowywana. Te bony, które wykupicie teraz przed świętami, one będą miały ważność, moi drodzy, do końca lutego, więc będzie całkiem sporo czasu, aby zebrać się i aby te osoby obdarowane się zebrały i aby można było podziałać. Moi drodzy, wszyscy żyjemy już atmosferą świąt. Podejmujmy więc mądre decyzje i róbmy prezenty takie, które rzeczywiście wniosą wartość dla osoby obdarowywanej. Dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska. Wszystkich informacji na temat programów przywracających zdrowie. Wszystkie te informacje znajdują się na stronie internetowej oraz, moi drodzy, jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście zapraszam Was do kontaktu. Pozdrawiam Was i miłego dnia.